Hejka wszystkim! Tutaj w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w bardzo nową grę. A oczywiście, jeżeli śledzicie YouTube'a na bieżąco, to tak, chodzi mi o Five Nights at Freddy. Freddy. Freddy! Problem jest mały w tej grze, że ja serio nigdy w nią nie grałam, a wyszła nowa część i bardzo bym chciała przekonać się do tej serii i tak pomyślałam, że będzie to dobry pomysł. Więc mam nadzieję, że jakoś mi pójdzie, mimo że w ogóle nie znam tej gry. To jak? Jesteście ciekawi, jak mi pójdzie? To dajecie. Dobra, ja wiem, że to jest horror, ale jak tylko odpalam tą grę, to już jest taki nieprzyjemny dźwięk. Dobra, zaczynamy nową grę. Ja robię ten problem, że ja zawsze ubieram te słuchawki do horrorów. To jest moja głupota.
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only Freddy Fazbear.
Dobra, oglądamy. Serio? To będzie kapela rockowa jego? Ja wam powiem szczerze, nigdy nie grałam w tą grę, ale widziałam, że chodzi mniej więcej o to, że jesteśmy w jakiejś tam fabryce, pracujemy i mamy nockę. No i uważamy, żeby właśnie te postaci za blisko nas nie podeszły i nas no nie zabiły. I tam się patrzyło przez kamery chyba, blokowało się drzwi, jak się nie mylę. Ale no, z tego co tam mniej więcej widziałam, to będzie coś zupełnie innego. Będziemy normalnie chodzić postacią, to nie będzie tego typu sama klikanka. Ja powiem uczciwie, że też nie grałam w tą grę. Też z racji tego, że właśnie tylko się klikało. Wiem, że jest straszna, ale no, jak tylko się klika, to ja się nie umiem tak jakoś wbić wybitnie w klimat gry. Bardziej wolę w tą stronę i wydaje mi się, że jest strasznie podobna do Poppy Playtime. Dlatego jestem bardzo ciekawa, bo ja jestem wielką fanką Poppy'ego. I o, coś się psuje. O, Freddy się wywrócił. A, dobra. Okej, coś nam się odpala. Wygląda jak laboratorium Oriona.
Showtime already? I am experiencing a malfunction.
Ej, czekajcie. Ja postaram się włączyć jakoś napisy, żebyście mieli.
The recharge cycle is not complete.
Shh! Will you shut up?
Okej.
Who said that?
I did! I'm down here.
Down where? I still do not see you.
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
My stomach hatch? That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas.
To co, on w jego żołądku jest?
It is not a safe play area.
Okej. I trzeba opuścić Freddy'ego. Co się dzieje? A, a, trzeba nacisnąć E. A ja już szukam, czemu nie działa.
There you are.
Mhm, czyli my jesteśmy tym chłopcem.
Scanning complete. How odd.
Freddy sobie nas zeskanował.
Your guest profile is unknown to me. Who are you?
I... I'm Gregory.
Gregory. I will notify the main office.
Będę go nazywała Gregiem po prostu, żeby było szybciej.
Oh, connection error. I cannot connect to the main network.
It's her. She cut you off. She's not going to let you call for help until she finds me.
Who? Who is looking for you? Your mother?
Shh! I hear footsteps!
Dobra. Słyszę jakieś... Czyżby...
That is the security guard. She can help.
No, no, I don't trust her.
Why not?
I don't know who she is, but she's trying to get me. Isn't there some other way for you to communicate with her besides talking so loudly?
Dobra, rozmawiają tutaj o jakiejś pani, która pracuje w ochronie i my się jej boimy, chociaż Freddy używa...
Take this. It is a novelty Freddy Fazwatch.
Mm, uważa za dobry pomysł, żeby ją poinformować. Trzeba coś wziąć. A, trzeba przytrzymać. Aha, dobra. Pozytywka. Nie lubię pozytywek, boję się ich.
I am sending you an encoded message.
No i dostaliśmy jakąś wiadomość.
Hello, Gregory. It is me, Freddy. I will escort you to the main entrance. However, I am unable to leave this room. You should have no problem. There is a button on the wall that will open the door to the back room. I will make it accessible to you now.
Dobra, czyli musimy otworzyć drzwi. No, aha. Jeszcze raz taba nacisnąć? Nie mamy nowych misji. Znaleźć jakiś guzik, okej. Jak on macha. Ej, mi się w ogóle wydaje, że on jest strasznie przyjemną postacią. Chociaż tak jak za mną patrzy, jest trochę creepy.
Okej. Mi się wydaje, że on zawsze był tym złym, a tutaj się wydaje taki mega przyjemny. Co my tu jeszcze mamy? O, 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 zacięłam się o coś. Dobra, skaczemy sobie. Mamy wielkiego pluszaka Freddy'ego i jakieś mniejsze. A, szkoda, że nie można w to sobie pograć. O, o, o.
Well done, Gregory. There is an open-air vent inside the maintenance room. You will have to climb through the ventilation system and release me from the outside.
E, chodzi o to, że mamy przez wentylację. Wiem, zawsze mylę, że kanalizację. Przez wentylację przejść i uwolnić Freddy'ego. Czemu muzyka się zrobiła nieprzyjemna? O, dobra. Nacisnąć E, żeby zapisać. Aha, dobra, przytrzymujemy. No dobra, zapisaliśmy. I o, tu widzę, że mamy wentylację, czyli wskakujemy. Ej, on sam wchodzi? Czekajcie. Nie, ale jak tak skaczę, to mam... Dobra. Możemy kucać. Dobra, tu nie przejdziemy. Idziemy kanal-, kanalizacją. Widzicie? O tym mówię. Wentylacją.
Your performance was perfect tonight.
Roxy jakaś coś mówi do nas.
Your hair is beautiful.
To jest Roxy?
Your tail is beautiful. Everyone was watching you. Everyone loves you. Everyone wants to be you. You are the best. Thank you. I am the best. I am the best.
I do kogo ona to mówi? Ona sama do siebie to mówi? No w sumie
Your fans are watching you right now.
ma takie dziwne oczy.
I know.
Dobra, ona będzie chyba tak gadała. To idziemy dalej. O! Ej, coś wcisnęłam. Shift wcisnęłam. Aha, i biegniemy na kucaka. <laughs> Ej, jak to musi przekomicznie wyglądać, nie? Jeżeli kucamy i tak biegniemy. Tup, tup, tup. Czy, czy to coś jest do wciśnięcia? Co to za dźwięk? Jakby coś tu szło. Nie, tu nic nie ma. Yy, dobra. Czy za mną coś idzie? Czy ja mam gdzieś latarkę? Czy pod L będzie latarka? Albo pod R? Nie. Ej, czy ja mam jakąś latarkę? Ej, dobra, mamy latarkę pod jedynką. A nie, nie mamy jeszcze. A to może muszę jakoś ją zdobyć. Dobra, co tu jest?
A to jest inna, to jest ta panikaczka. Ja tak jak mówię, nie znam tych postaci, bo nigdy nie grałam w tą grę. Ale z racji tego, że to jest naprawdę sławna gra, no to jakoś ją tam kojarzę. I bardzo mnie przekonało, że... Jaki wentylator nieprzyjemny. I bardzo mnie przekonało, żeby w to zagrać z racji tego, że jest to sławna jednak gra.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show. Freddy and the gang are pretty tired, but they'll be back again next week after a few days of scheduled maintenance. Please make your way to the front of the building, where you will be given novelty glasses, a voucher for one free soda refill, and where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for any.
Dobra, tutaj chyba nie ma nic ważnego.
Have an awesome night, and we'll see you again soon.
Zjaśniłam sobie odrobinę grę, bo nic nie widziałam. O, ona tam grała cały czas. Dlaczego oni są zamknięci za szybą? To znaczy inaczej. Pewnie się dowiem i będę... Okej. Jakaś taka niska się wydaje, nie wiem czemu. Co? Skąd? Ej, tu gdzieś to tu się tak nawala. Tutaj jakby za ścianą to było. Co to jest? O, jakieś nawet drzwi pęknięte. Dobra, spadam stamtąd. O, to jest ta, co gadała sama do siebie. Ej, ona do lustra gadała! Faktycznie mówiła sama do siebie. Co my tu jeszcze mamy? Hmm. O, to jest nasz Freddy. Ej, i mieliśmy mu otworzyć z drugiej strony.
The stupid door won't open.
Oh? You are going to need a photo pass to open the door.
Dobra, musimy mieć jakiś fotopas.
Apologies, I assumed you had one already. Well, you should be able to find one at a convenience counter.
Wiesz co, to my się dogadajmy tak. To ty mnie nie przepraszaj, tylko mnie po prostu później nie zabijaj. Może być taka umowa? O, Wally! Tak się nazywał ten robocik, co został na ziemi? Ten, ten, wiecie, ta bajka. Wally? Tylko że on tutaj pilnuje mokrej podłogi. Dobra, ej! Nie wiem, czy ja chcę tam wchodzić. Jeżeli to się samo z siebie otworzyło. Jaki ze mnie tchórzor! Patrzcie, kolejny Wally. Eee, ja jestem takim tchórzem, że mnie nawet otwieranie drzwi denerwuje, martwi i się boję. No i co my tutaj mamy?
No i gdzie teraz? Pizza! Good pizza, great pizza. Gdzie mamy teraz iść? I patrzcie! Tu coś jest. Znowu pozytywka. Aha, to to miałam znaleźć.
Now, please come let me out.
Ja byłam pewna, że ja to muszę znaleźć w jakimś... Jezu, on się ruszył! A ja się już wystraszyłam. Dobra, wracamy do Freddy'ego chyba lepiej. Dobra, i dobiegamy do drzwi.
Way to go, superstar!
Jak to się szybko otworzyło!
I knew you could do it.
Ja się naprawdę wystraszam takich rzeczy.
I know how to get you out of here. Climb back into my chest cavity. There is still time, but we must hurry. If I am spotted, I will certainly be taken back to my room. I will escort you to the main exit through the utility tunnels. It is the safest path.
Jego oczy są przerażające.
Okay, but you better be careful moving around. I don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
Okej, czyli teraz po prostu wchodzimy do Freddy'ego, ee, którego bardzo prosi, którego bardzo prosimy, żeby był z nami delikatny. Dobra. O, a on ma latarkę? On ma latarkę. Ej, tutaj jest jakaś torba. Co z nią? Aha, nic nie mogę z nią zrobić? Okej, tu są jakieś drzwi.
I am sorry, Gregory. I would love to do a tour, but it is closing time, and this door is locked. Look for a door with my icon on it.
Aha, trzeba narysować... A, tu są jakieś drzwi narysowane z nim. Co te drzwi się jakoś tak otwierają w tej grze dziwnie? Dobra, mamy mikrofona. W ogóle strasznie się zdenerwowałam, bo dzisiaj jest jakiś problem z tą grą. To znaczy, no, nie wiem, czy z grą, czy może... On mnie przeraził, nie? Nie wiem, czy z grą, czy może z internetem u mnie, ale nie dość, że laguje mi ta gra, to jeszcze miałam taki problem ją uruchomić.
If you're down here, say something! She's down here! We have to go back!
Do not worry, Gregory. Even if we are spotted, you are safe with me.
Ta Vanessa nas szuka.
She would never suspect we are traveling together.
No i chcieliśmy uciec, no ale Freddy nas uspokaja.
However, we should still do our best to avoid her. If I am sent back to my room, we will never get to the lobby before midnight.
No, czyli Freddy uspokaja nas, że mamy sobie dalej iść. Jezu, jakie długie schody. No najbardziej ergonomiczne miejsce, jakie ktoś mógł wymyślić, nie? Przy schodach w kancie. No dobra.
Czy jest jakiś guzik? Nie. To jest tylko wlew. Boże.
I feel you are broken.
Don't worry about it. I'm fine.
No, I feel that something is wrong.
Freddy wyczuwa, że coś jest z nami nie tak.
I am taking you to the first aid station.
There's no time. I'm fine.
Ej, to nie ja jadę nim. To on nas prowadzi. Aha, i, i Freddy wyczuł, że... O Boże. On i tak ma przerażającą tą twarz. Freddy wyczuł, że coś jest z nami nie tak, no i nas zabrał po apteczkę. Gdzie jest jakaś apteczka? Jakie pudełka z nimi. O, a czemu hide? Nie chcę się ukrywać, tylko apteczka. Ej, to będzie ta Vanessa, tak.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
No, że Freddy powinieneś być zamknięty.
Officer Vanessa, I, I do not know how I got here.
No i Freddy nie wie, jak się tutaj dostał.
Well, you totally blew it tonight, you know. Your system crashed and you ruined the show. Now, Parts and Services have you on reduced power.
To, co na początku widzieliśmy, to Freddy się zepsuł. I zepsuł też przy okazji cały show, wystąpienie.
They said it's a safety precaution. One more thing to deal with.
I apologize.
Freddy, przepraszam, czemu Freddy jest taki miły w tej grze?
Okay. We're like fifteen minutes from closing and some kid is sneaking around backstage.
On mi się kojarzy z ikoną właśnie takim, takiego czegoś złego, bycia złym.
If you see anything, notify me immediately. I already alerted the others. Now go back to your room.
No i Vanessa każe mu wracać i nas szuka. Dlaczego my w ogóle... O co chodzi? Ja nie pomijałam żadnej scenki, a tutaj...
I told you she was after me.
I said nothing. I will keep you safe. Let us go.
Ej, ja nie pominęłam żadnej scenki i ja zupełnie nie rozumiem, dlaczego ta Vanessa nas szuka. Ej, gdzie ona się podziała? No tędy nie poszła, ona poszła tutaj. Skubana! Nie dość, że wyszła, to jeszcze za sobą zamknęła drzwi na łańcuch, których otworzyć nie mogę. A, bo tu nie mogą wchodzić. Ale nie, tutaj nie może wchodzić ten krokodylek. A Freddym tam wejdziemy? Nie. Jok! Ona jest czarodziejem normalnie. Jak ona to zrobiła? Przetopiła się przez tą siatkę taką. Dobra, czy my tu możemy przejść? Co to za dźwięk? Dobra, nieważne. Stamtąd przyszliśmy, no to...
Where are we?
We are now under the Pizzaplex. These utility tunnels connect all the attractions.
We can go anywhere in the building?
Correct. Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway. They are all accessible to staff, with high enough clearance, of course.
No w każdym razie, że możemy wszędzie wejść.
Guests are never allowed down here, but, uh, yours is a special situation.
No i że tu nie można chodzić, ale że my jesteśmy w specjalnej sytuacji, no to nas tu Freddy zabrał. Co? Czemu mi nagle bateria tak spadła? Miałam cały czas dobrą i teraz nagle dwie te mi zabrało? Co to za schody jakieś magiczne, że nas wyładowywują?
No i co się stało? Czemu nas wypluł? Aha, jemu się skończyła e, moc. I on się będzie ładował kolejną godzinę? Ej, ale to...
I am terribly sorry. The recharge cycle had not yet completed when I found you. You must continue without me. I will guide you on your Fazwatch in case you get into any trouble.
I don't know if I can do this alone.
Ja się boję ich, nie? Jak on tak biegnie, to... No i co? I on będzie się teraz godzinę ładował? Ja zapiszę na wszelki wypadek. Co ta torba? Ej, tam na początku też była taka torba, ale nie mogłam jej otworzyć. No dobra, a dlaczego tamtej nie mogłam podnieść? Może jak jestem we Freddym, to nie mogę podnieść. Dobra, to zaczyna być nieprzy... Te drzwi!
It's Chica. Maybe I could distract her with something.
Jak ja się już wystraszyłam, nie! Dobra, i można yy, odwracać jej uwagę. Ale jak? Czym? A ja muszę tamtędy przejść koniecznie. Te drzwi! A ja... Co ona tam w ogóle robi? O nie! Dobra, przy save'ie. Okej, okej, na tym mogę urwać dzisiejszy odcinek. Wiem! Strachliwa to jestem. Bardzo. Ale naprawdę, ja się boję gier. Zwłaszcza takich. Ja wiem, że to będzie horror i pewnie dosyć mocny, więc tym bardziej się boję. Ale też pisaliście mi w komentarzach, żebym go nagrała, no to nie mam wyjścia, tak? Muszę nagrać. Jeżeli spodobał Wam się ten film, to zostawcie bardzo dużo łapek w górę, wtedy wleci kolejny odcinek. To wszystko, co miałam dla Was w dzisiejszym odcinku. Ale nie przejmujcie się, bo na pewno będą kolejne. Tylko nie zapomnijcie zostawić przycisku subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem, no i dać bardzo dużo łapek w górę, żebym wiedziała, że taka seria Wam się podoba i chcecie kolejny odcinek. To jak? Widzimy się następnym razem? Pa!